Moi kochani, znów nastał ten czas, w którym wysyłamy wasze karty do gradingu, do PSA oraz do CGC. Tak więc przyjrzyjmy się raz jeszcze przed dłuższą wycieczką nadesłanym przez was kartom. No i zanim zaczniemy, klasyczna przypominajka, jeżeli podoba wam się content, który tworzę, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał oraz zostawcie komentarz na dole pod filmikiem, a my, moi drodzy, nie będziemy dalej przedłużać. Tak więc, let's go! W tym miesiącu zacznijmy od CGC. Nadesłanych kart jest około 100 sztuk, więc zaczynamy od Przemka. Mamy tutaj <laughs> Mewtwo, chciałem powiedzieć Mateusza, <laughs> ale tak chyba jeszcze Mewtwo nikt nie nazwał Mateuszem. Mamy Chien-Pao i X oraz, moi drodzy, mamy Blastoise'a i X. Kolejną osobą jest Martin PLDE. Mamy tutaj trzy karty sportowe, między innymi od Piszczka, jest Piątek oraz mamy kartę z Robertem Lewandowskim, moi drodzy. I większą ilość kart od Tsunami Karpika, Charizard EX z dodatku Obsidian Flames, mamy, słuchajcie, Palafinka i X Paldea, nie Paldea, Prismatic Evolutions, dokładnie. Mamy tutaj kartę sportową Cristiano Ronaldo od Topsów, mamy Pikachu EX, Surging Sparks, Feebas, również ten sam dodatek, mamy Umbreona z Prismatica oraz również z tego samego setu jest i Espeon EX. Kolejną osobą jest ponownie Martin PLDE, tym razem również piłkarskie klimaty, nieco odmienne jednak, ponieważ lówka z One Piece'a, no i mamy kartę od KO, piękny Zekrom i X. I Wołczu w chwili obecnej ma trzy karty nadesłane, między innymi, spójrzcie, piękny Umbreon, mamy tutaj również Jolteona oraz, moi kochani, Leafeon i X. Następnie karta od Karola C. Jest to Maoleta, aka Małolatka i X. I mamy trzy karty od Tyrana Genesect EX. Mamy Grotla. Bardzo w ogóle ciekawe, bo ten, nie wiem, czy zauważyliście, tutaj są dwa Marile, jeden właśnie na tym Grotelku i mamy kartę z Team Destiny Rivals, Team Rockets, Crobat EX. Kolejną osobą jest Christian O. Mamy promeczkę tutaj Victini Black Star Promo oraz dwie karty należące do Grubsa, Zekrom EX oraz również ta sama promeczka co poprzednio Victini Black Star Promo.
I cztery karty od Headhuntera. Spójrzcie na to. Team Rockets Mewtwo EX. Jest i Ethan's Ho EX. Mamy kartę Yu-Gi-Oh! Vanquish Soul Holy Sue. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem. I słuchajcie, legendarnego Magikarpia z dodatku Paldean Fates. Słodki nadesłał trzy karty. Mamy tutaj tematycznie Pikachu Zekrom i GX tym razem. Reshiram Charizard GX oraz jest Umbreon z Darkrai'em. Tak jest. I mamy dwie karty od Adriana. Słuchajcie, Ens Zorua, nie Ens Zorua, tylko Reshiram, pardon. Mamy Marni z Morpeko i większą ilość kart od Adama. Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli również i ty chciałbyś wysyłać swoje karty do gradingu, do PSA bądź do CGC, to możesz skorzystać z usług naszego sklepu internetowego, tym bardziej, że Poke Collectibles jest jedynym w Polsce autoryzowanym partnerem CGC. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Między innymi tutaj Dragon Ballowe klimaty, słuchajcie. A mamy, tak jest, Childhood, Son Goku, mamy Wailorda, Pikachu z Terastala, jest i Glaceon, Leafeon oraz mamy, słuchajcie, Clefairy EX. Kolejną osobą jest Head Hunter z jedną kartą. Mianowicie mamy tutaj Glaceona i ponownie jest Karol z większą ilością kart. Mamy tutaj Pikacha z Grateful Head. Tak jest. Mamy tutaj całkiem ciekawą kartę z Articuno. Jest i Ends Plan oraz mamy Errora Chi-Yu jako Miscat, dokładnie. Dwie karty od Jaza. Jest i Bravery. Mamy Servin. Cztery karty od Wołcza. Mamy tutaj Team Rockets, Krobacik, Milotic, Super Electric Breaker, tudzież Super Charge Breaker, Eevee oraz ponownie Jolteon. Kolejną osobą jest tutaj Wiktor z jedną kartą. Mamy Ens Zoroark EX oraz dwie karty od Czapnikowskiego, m.in. Mewtwo z Destiny oraz Misty's Lapras. Kolejną osobą jest Harejczek, jedna karta. Mamy tutaj Zekroma i X z dodatku Black Bolt i Jaremes nadesłał dwie karty. Lówka, słuchajcie, z OP9 i mamy tutaj z OP5 Jest kolejna karta. Dwie karty od Tsunami Karpik, między innymi Weiss Schwarzowe klimaty, słuchajcie, mamy piękną kartę z sygnaturą oraz całkiem egzotyczną kartę, bym powiedział, promocyjną, to jest Box Topper właśnie z Kadokawa Bunko, Sneaker Bunko Volume 2. Trzy karty ponownie od Harejczeka, Etans Typhlosion, mamy Etans Ho-Oh oraz mamy, słuchajcie, jeszcze profesorka, nie pamiętam jej nazwy, ale jakoś się na pewno nazywa. No i trzy karty od Mateusza K. Między innymi Vaporeon, mamy Chansey oraz jest i Houndoom. Tak jest, moi drodzy. I większą ilość kart od Surego nadesłaną. Między innymi tutaj mamy Kecleona. Mamy tutaj... Oj, zapomniałem, jak ten piesek miał. I jest Wiewiórka, też zapomniałem jego nazwy. <laughs> Growlithe. Tak jest, mamy Metagrossa. Jest i... Też zapomniałem co, chyba Haxorus, o ile się nie mylę. Mamy Yanmę. Mantic. Accelgor. Chyba jakoś tak. Oraz, słuchajcie, Landorus. I mamy dwie karty od Kamila. Znowu jest i Lówka. I mamy Charizarda z Pokemon Go. Słuchajcie, errorowy. Tak więc dosyć ciekawy error. Nie będę ukrywał. Kacpi nadesłał również większą ilość kart. Mamy Magnetona, Dusclops, Team Rockets Raticate. Mamy Team Rockets Weezing, Chansey oraz Timburr. Jedna karta należąca do Gosi. Jest to również sygnaturka z Weiss Schwarz. Rafał nadesłał nam Hildę. I mamy większą ilość kart od Koronki. Team Rockets, Nidoking EX. Mamy tą samą kartę drugi raz. Mamy chińskiego Umbreona. Jest Team Rockets Moltres EX. Team Rockets Mewtwo EX. Leafeon, również chiński, oraz Team Rockets Weezing. I kolejną osobą jest Marek z jedną kartą z najnowszego setu Mega Brave. Również Harejczyk nadesłał nam tą samą kartę, znaczy nadesłał, no wydropiliśmy ją na breaku. Mega Lucario.
Oraz mamy Mega Absola EX. I dwie ostatnie karty, jedna należąca do Edino, mianowicie Mega Gardevoir EX oraz, moi kochani, karta należąca do Taty 69, jest to również Lily SIR. CGC mamy już za nami, teraz przejdźmy do kart, które będziemy wysyłać do PSA. Mianowicie Azrach nadesłał większą ilość kart, mamy tutaj Mewtwo, jest i Charmeleon, mamy Bulbasaura, jest Ice Cube, Pikachu, to jest Pikachu chyba z Crowna, o ile się nie mylę. Mamy Kingdrę, Iono, Paldea Evolved, również Aegislash, Charizard VMAX, jest to Black Star Promka oraz Farigiraf, również z dodatku Paldea Evolved. Kolejną osobą jest Jakub G. Mamy tutaj Reshirama, bardzo ładna karta z White Flare i mamy większą ilość kart również od Gracy TCG, między innymi Eevee. Mamy, słuchajcie, Misty Psyduck, Typhlosiona z Itanem, Team Rockets Mewtwo EX, tfu, nie EX zwykły, Illustration Rare'kowy. Mamy Nidokinga EX, Articuno oraz Detectives Pikachu z Growlithe'em. Kolejną osobą jest Morgunow z jedną kartą. Mamy tutaj Black Star Promkę z Victini i mamy cztery karty należące do Katarzyny, między innymi tutaj karty z Pokemon Go japońskiej. Mamy tutaj Nessę, o ile się nie mylę, Charizard z dodatku Celebrations oraz z tego samego dodatku mamy kartę promocyjną złota metalowa karta z Pikachu. Kolejną osobą jest czeski prysznic. Ma tutaj jedną kartę z Moltresem, jedna karta należąca do Pawła, Whimsicott EX. Mamy dwie karty od Marcina W, między innymi również Team Rockets, Moltres EX oraz piękny Roaring Moon. I jedna karta od Tomka, również Black Star Promka z dodatku Hidden Fates, Moltres, Zapdos, Articuno. Kolejną osobą jest Piotr Ł. Mamy tutaj wiele kart, mianowicie zaczynamy od Vaporeona z Prismatic Evolutions, mamy Misty z Psyduck, widać, że ludzie naprawdę lubią tą kartę z Misty z Psyduckiem. A mamy Leafeona, ponownie ta sama promka, Moltres, Zapdos, Articuno oraz Hydreigon i mamy Team Rockets Giovanni jako SIR. Następnie mamy trzy karty od Daddy QL. Jolteon z Prismatica, Ethan z Ho-Oh EX, Oraz mamy Cynthię z Garchompem. I dwie karty od Czapnika. Między innymi Team Rocket, Mewtwo EX oraz następny Team Rocket Mewtwo EX. Dwa razy Mewtwo. I w sumie następny Mewtwo, no bo należące dwie karty do Omniego. Mamy również Mewtwo, tym razem Illustration Rare'ka oraz Iron Leaves EX. Jedna karta od Artura. Jest to Gastly z dodatku Temporal Forces, bardzo ładna ilustracja. I trzy karty od Morgunowa. Między innymi, słuchajcie, mamy tutaj piękną Gardę EX, Garchomp z Cynthią EX oraz, moi drodzy, Palkia V-Star z dodatku Crown Zenith. Sylwek nadesłał również większą ilość kart. Mamy tutaj Persiana z Shrouded Fable, bardzo ładny arcik. Mamy Palkię Origin Form z Astrala, Squirtle, dodatek 151, Misty, Psyduck, jest i Ethan's Adventure, Hilda, Team Rocket Moltres EX, Zekrom SIR, mamy Kyurem SIR oraz Ensplan również z tego samego dodatku SIR. Kolejną osobą jest Maksymilian z czteroma kartami. Mamy Ancient Mew, nie spotykamy go zbyt często, naprawdę w bardzo ładnym stanie, więc mam nadzieję, że w dobrej, również wysokiej nocie wróci. Mamy Zapdosa EX z dodatku 151, Espeon w Master Ballce również z Prismatic Evolutions oraz Iron Valiant również z tego samego setu. Kolejną osobą jest Paweł ZSW. Mamy tutaj cztery karty. Zoroark, Reshiram, Hydreigon oraz Gardevoir EX. Kolejną osobą jest nikt inny jak Sury, który ponownie uskutecznia. Mamy tutaj Leafeona Evolving Skies. Jest i Team Rocket Crobat EX. Mamy Excadrill, Serperior, Venusaur. Ups, tutaj, o, tak jest. Mamy tutaj tego koleżkę. Mamy Flareona jednego. Mamy Flareona drugiego.
Japoński Espeon z Terastala, Perin oraz, moi kochani, mamy jeszcze Growlithe'a. I dwie osoby należące, <laughs> dwie karty należące do Michała P., między innymi Wailord, Illustration Rare oraz mamy Kyurema EX, bardzo, bardzo ładna ilustracja. Kolejną osobą jest Anna z czteroma kartami. Mamy tutaj Zekroma z Black Bolt, Glaceon z Crown Zenith, mamy Cynthia z Garchompem EX oraz piękną ilustrację przedstawiającą Umbreona z Darkraiem w Alt Arcie. Następnie mamy większą ilość kart od Marcina, między innymi trzy Black Star promki z dodatku Celebrations. Beka w ogóle, jak te Black Star promki poszły do góry cenowo. Mamy tutaj Machampa, Carmin, Latios, Rapidash, Marnie, również Black Star promka. Ponownie mamy Carmin oraz Sylveon z dodatku Pokemon Go. Kolejną osobą jest Rafał S. z chyba pięcioma kartami, o ile dobrze widzę. Mamy Blastoise'a z dodatku 151, jest Misty Lapras, Zapdos EX 151, Alakazam 151 oraz mamy Articuno z dodatku Journey Together. Przechodzimy powolutku do końca. Mamy ostatnie karty, mianowicie jedna należąca do Morgunowa, dwie należące karty do Doraka, również Mew EX, który znowu, znowu eksploduje cenowo i mamy końcóweczkę należącą do Kromki. Mamy Arboka, jest i Mantic, Growlithe, jeden Growlithe, drugi Growlithe, trzeci Growlithe, czwarty Growlithe. Growlithe'ów nigdy nie za wiele. Mamy Miraidona, SIR, jest i Kingdra EX, Team Rocket Mewtwo EX, mamy Team Rocket Moltres EX, Victini, Black Star Promo oraz ostatnia karta, jaką jest Iono z dodatku Paldea Evolved. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam, że dotrwaliście do samego końca, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku.